Cześć ludzie z internetu, z tej strony Marcin. W mediach pojawiła się fala doniesień o nagłym skoku przestępczości w Stanach Zjednoczonych. O tym, że w dwudziestu największych amerykańskich miastach nie da się już w zasadzie bezpiecznie wyjść na ulicę. Wstępne dane z niemal wszystkich największych metropolii mówią, że wskaźnik zabójstw skoczył średnio o co najmniej dwadzieścia pięć procent. Jednym z argumentów na tę rosnącą falę przestępczości, która nęka Amerykę, miał być tragiczny długi weekend z okazji Dnia Niepodległości. C N N alarmował wtedy, że w ciągu trzech dni w strzelaninach życie straciło dwieście trzydzieści osób. Brzmi fatalnie, prawda? Ale jeśli ktoś czyta więcej niż nagłówki, to z dalszej części tekstu mógł się dowiedzieć, że liczba ofiar śmiertelnych była o trzydzieści cztery procent niższa niż przed rokiem. Wtedy w strzelaninach zginęło trzysta czternaście osób, czyli niemal o dziewięćdziesiąt więcej niż w tym roku. Oczywiście to nie jest coś, co możemy bagatelizować, bo statystyki pokazują, że rzeczywiście dzieje się coś niepokojącego. Ogólnie rzecz biorąc, przestępczość z użyciem przemocy wzrosła w dwa tysiące dwudziestym roku o trzy procent w porównaniu z poprzednim rokiem. Ale kiedy popatrzy się na dane długoterminowe, nie wygląda to już aż tak źle. Na początku lat dziewięćdziesiątych wskaźnik morderstw był prawie dwukrotnie wyższy niż obecny. Ale w polityce takie rzeczy się nie liczą. Konserwatyści mają jedną odpowiedź. Winne jest Black Lives Matter, Antifa i pomysły Defund the Police, czyli obcięcie funduszy dla policji. Jeden z prawicowych publicystów jako przyczynę podał też rozwody i fakt, że wiele amerykańskich dzieci wychowuje się bez ojców. Inni wskazują na wymuszoną przez demokratów rzekomą pobłażliwość policji wobec mniejszości rasowych i etnicznych. Liberałowie z kolei wolą zrzucać winę na pandemię, która doprowadziła do nagłego zubożenia całych miast. Niemal wszyscy nazywają obecną sytuację plagą przestępczości. Ale okej, kiedy już nazywamy to plagą, to potraktujmy to zagrożenie metaforycznie, jak chorobę. Znajdźmy przyczynę i sp- i spróbujmy zastanowić się, jak to wyleczyć. Fala morderstw w amerykańskich miastach rozpoczęła się jeszcze w zeszłym roku, jeszcze za rządów Donalda Trumpa, a więc nie jest efektem rządów Joe Bidena. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie obwiniam o nią również poprzedniego prezydenta. Po prostu uważam, że działania obu administracji mają z nią niewiele wspólnego. Ani Trump, ani Biden nie odpowiadają za ten nagły wzrost niektórych rodzajów przestępstw. I pozwólcie mi powtórzyć, niektórych, bo przestępczość jako taka generalnie w Stanach Zjednoczonych w ciągu ostatniego roku spadła i to sporo, bo o sześć procent. A więc ta pozorna fala przestępczości przenosi się z ubiegłego roku na ten. A coraz więcej badań dowodzi, że stoi za tym pewien schemat.
Przestępczość koncentruje się w miastach, w biednych dzielnicach, zazwyczaj czarnych albo zdominowanych przez Latynosów, w miejscach, które już w przeszłości były centrami przemocy. I tak wzrost liczby zabójstw w Chicago dotyczył głównie rejonu South Side, zamieszkanego przez czarnoskórych, oraz latynoskiej dzielnicy West Side. W Nowym Jorku widać podobną prawidłowość. Przestępczość wzrosła na Bronxie, Harlemie i w czarnej części Brooklynu. W Filadelfii wzorzec jest niemal dokładnie ten sam. Niebiałe dzielnice na północnym i południowym wschodzie miasta. A w Saint Louis w Missouri dokładnie to samo. Przestępczość skoncentrowała się w sześciu z siedemdziesięciu sześciu dzielnic. Zgadnijcie, kto w nich mieszka. W porządku, skoro już wiemy, gdzie rośnie przestępczość, to przyjrzyjmy się, o jaki rodzaj przestępczości chodzi. Bo jak wspomniałem, według danych F B I zdecydowana większość wskaźników poszła w dół. Rabunki minus dziesięć procent, włamania minus osiem procent, gwałty minus czternaście procent, morderstwa wzrost o jedną trzecią. I w przygniatającej większości przypadków mordercy używali broni palnej. siedemdziesiąt cztery procent zabójstw dokonano właśnie przy użyciu pistoletu albo karabinu. I właśnie tutaj, po dziesięcioleciach spadkowej tendencji, wstępne szacunki pokazują gwałtowny wzrost. Chociaż dokładne krajowe dane dotyczące przestępczości będą opublikowane dopiero za kilka miesięcy, to trendy są już dość wyraźne. Konserwatyści dowodzą, że jest to wynik nieudolnej polityki demokratów, bo w zdecydowanej większości tych miejsc z wysokim wskaźnikiem zabójstw rządzą liberałowie. No tak, wzrost liczby zabójstw najbardziej widać właśnie w metropoliach, a te są rządzone przez demokratów. Czy to znaczy, że tam, gdzie rządzą republikanie, wskaźnik zabójstw nie wzrósł? No właśnie nie. Po prostu nie jest on aż tak widoczny, bo republikanie nie rządzą w tych największych miastach. Według wstępnych danych F B I wzrost liczby zabójstw miał miejsce w miastach różnej wielkości, od tych, w których mieszka dziesięć tysięcy ludzi, do największych metropolii z ponad milionem mieszkańców. A na sto największych amerykańskich miast w sześćdziesięciu trzech rządzą demokraci, a tylko w dwudziestu sześciu republikanie. Pozostałe miasta mają burmistrzów, którzy identyfikują się jako niezależni. Zagrożenie zabójstwem wzrosło tak samo w demokratycznym Nowym Jorku, jak i w republikańskim Miami. Tylko że w Nowym Jorku jest to bardziej widoczne, bo mieszka tam po prostu dwadzieścia razy więcej ludzi.
Mimo to popularnym twierdzeniem stał się argument, że wzrostowi wskaźnika morderstw winna jest polityka Defund the Police, czyli obcięcia funduszy dla policji, która utożsamiana jest właśnie z Partią Demokratyczną. O Defund the Police zrobiło się głośno po śmierci George'a Floyda, kiedy wszelkie postulaty związane z ograniczeniem bezkarności policji oraz przeciwdziałaniem brutalności funkcjonariuszy stały się dość głośne i popularne. I nie chcę w tym miejscu się rozwijać na temat Defund the Police, to jest temat na osobny odcinek, ale w skrócie wyjaśnię, o co chodzi. Nazwa Defund the Police jest myląca. W dosłownym tłumaczeniu jest to zaprzestanie finansowania policji albo odebranie funduszy policji. I oczywiście pojawiają się ekstremalne pomysły, aby policję w ogóle zlikwidować i rozwiązać, ale to jest całkowity margines. Większość ludzi, którzy głoszą hasło Defund the Police, chce zwyczajnie przekierować część finansowania służb mundurowych na cywilne programy zapobiegania przestępczości. Policja amerykańska jest bowiem trochę jak aspiryna. To w powszechnej świadomości takie lekarstwo na wszystko. Policję wzywa się do zabójstw i do wypadków drogowych, ale też do przysłowiowego kota na drzewie, do bezdomnego, który śpi na klatce schodowej, czy do osób niepełnosprawnych umysłowo, które sprawiają kłopoty w sklepach. Czyli do spraw, w których znacznie lepiej poradziłby sobie strażak albo wykwalifikowany pracownik socjalny. Dzięki temu policjanci mogliby się zająć prawdziwą przestępczością, a pieniądze podatników byłyby bardziej efektywnie wykorzystane. Na razie jednak policja, obarczana zadaniami, których zupełnie nie powinna wykonywać, to jak skarbonka bez dna. Według badania The Washington Post dwa tysiące dwudziestego roku od początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku wydatki na policję wzrosły w całym kraju o prawie osiemset procent. Ale biorąc pod uwagę zainwestowane w bezpieczeństwo pieniądze, nastąpił stosunkowo niewielki spadek zarówno ogólnego wskaźnika przestępczości, jak i wskaźnika przestępczości brutalnej. Mimo to w struktury siłowe pompowanych jest więcej i więcej pieniędzy. Ponieważ wśród demokratów są politycy, którzy odpowiadają, opowiadają się za zmianą systemu finansowania policji, Partia Demokratyczna stała się dość łatwym chłopcem do bicia za wzrost wskaźnika morderstw. Nawet jeśli ci działacze, którzy głoszą hasło Defund the Police, są niemalże na zupełnym par- partyjnym marginesie. Bo prawda jest taka, że na dłuższą metę żaden polityk żadnej partii nie zdecyduje się na radykalne obcięcie środków dla policji. To jest po prostu w amerykańskim społeczeństwie bardzo niepopularny postulat.
I nie zrobi tego ani demokratyczny, ani tym bardziej republikański polityk. Dla przykładu w ubiegłym roku nagłówki gazet informowało, że Filadelfia, która jest silnie demokratycznym miastem, miała obciąć policyjny budżet. Koniec końców budżet wzrósł o osiemnaście procent, co włodarze miasta uzasadnili koniecznością wypłaty pieniędzy za nadgodziny, które funkcjonariusze zarobili na demonstracjach po śmierci, o ironio, George'a Floyda, na protestach, na które ludzie często szli z hasłem na ustach Defund the Police. A wydatki na policję w Filadelfii i tak wynoszą już niemal piętnaście procent budżetu operacyjnego miasta. A to i tak nic w porównaniu na przykład z Oakland w Kalifornii czy w Me- z Memphis w Tennessee, gdzie na policję idzie prawie czterdzieści procent wszystkich miejskich funduszy. Średnia amerykańska to między piętnaście a dwadzieścia procent lokalnego budżetu. Wzrost brutalnej przestępczości w wyniku polityki Defund the Police nie jest więc niczym więcej niż tylko mitem, ale jest za to mitem, który robi furorę i służy jako zasłona dymna do robienia polityki. Tak stało się ostatnio na przykład w Georgii. Przedstawiciele Buckhead, czyli zamożnej dzielnicy Atlanty, według niektórych statystyk najbogatszej dzielnicy miejskiej na całym amerykańskim południu, ogłosili, że z powodu plagi przestępczości planują stworzyć własną policję, odrębną od policji miejskiej, a być może nawet w ogóle oderwać się od metropolii i stworzyć nowe własne miasto. Według pomysłodawców winę za wysoką przestępczość ponosi Keisha Bottoms, burmistrzyni Atlanty, która rzekomo zakazała ścigania złodziei sklepowych i złodziei samochodów. Burmistrzyni Atlanty, która jest głośnym adwokatem reformy prawa karnego, rzeczywiście podpisała w dwa tysiące osiemnastym roku rozporządzenie eliminujące wymóg wpłacania kaucji przez osoby podejrzane o popełnienie drobnych przestępstw, jak kradzieże sklepowe. Wcześniej tacy ludzie trafiali natychmiast do więzień, ponieważ nie było ich stać na zapłacenie kaucji. Po zabójstwie George'a Floyda Keisha Bottoms była w grupie najgłośniejszych krytyków brutalnych działań policji, która w kierowanym przez nią mieście rzeczywiście miała niezbyt dobrą opinię. I wskutek jej wypowiedzi wielu funkcjonariuszy z Atlanty najpierw poszło na zwolnienia lekarskie, a później morale policji tak spadło, że w minionym roku ponad dwustu funkcjonariuszy w ogóle odeszło ze służby. Sama burmistrzyni Bottoms nazwała nagły skok przestępczości falą przestępczości COVID. Według danych z końca maja liczba zabójstw wzrosła o około sześćdziesiąt trzy procent w porównaniu z tym samym okresem zeszłego roku. Wstępnie miasto odnotowało ponad trzysta strzelanin, o czterdzieści pięć procent więcej niż przed rokiem i o pięćdziesiąt pięć procent więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zagrożenie jest więc całkowicie realne. Mieszkańcy Buckhead nie przesadzają z tym, że problem istnieje. Czym innym jest jednak zidentyfikowanie problemu, a czym innym znalezienie sposobu na jego rozwiązanie.
Krytycy oderwania Buckhead od Atlanty ostrzegają, że konsekwencje takiego kroku mogą być katastrofalne. Podział pozbawiłby Atlantę olbrzymiej części przychodów z podatków. Prawdopodobnie doprowadziłby też do zwiększenia podziałów rasowych między społecznością białą, białych a resztą Atlanty, miasta znanego jako Czarna Mekka Południa. Bo w całej metropolii połowa mieszkańców to czarnoskórzy, a czterdzieści procent to biali. Po oddzieleniu się od Atlanty, Buckhead City, czy jakkolwiek zwałoby się to miasto, byłoby w siedemdziesięciu pięciu procentach białe i tylko w dziesięciu procentach czarne. I tu właśnie dochodzimy do sedna sprawy. Pomysły na oddzielenie Buckhead od Atlanty pojawiają się od przynajmniej piętnastu lat, pod różnymi pretekstami. Obecny skok przestępczości jest zaś bardzo wygodnym powodem, aby znowu zacząć o tym mówić. Atlanta stałaby się zwyczajnym, biednym, czarnym gettem, prawdopodobnie z wysoką przestępczością, która z łatwością przekraczałaby, przekraczałaby te sztuczne granice administracyjne. Nawet gdyby częściowo udało się przed nią ochronić bogatą, białą większość Buckhead, pytanie brzmi, czy tworzenie dwóch Ameryk jest rzeczywiście idealnym rozwiązaniem. Bo może lepiej byłoby się jednak zastanowić, jak bardziej efektywnie wykorzystać pieniądze z podatków na poprawę bezpieczeństwa wszędzie, a nie tylko w białych enklawach. Jak dotąd mamy stosunkowo mało danych lub twardych dowodów na to, co rzeczywiście przyczyniło się do obecnej sytuacji w Ameryce. Większość z tego, co słyszymy, to jest polityczna retoryka z obu stron. Krajowe wyniki dotyczące przestępczości, szczególnie w tak olbrzymim kraju, jak, jakim są Stany Zjednoczone, to zwykle suma lokalnych trendów przestępczości. Ale jednak istnieją dowody, że pewne czynniki związane z pandemią mogły odegrać rolę we wzroście liczby zabójstw z ubiegłego roku i z początku tego roku. Zabójstwa to przestępstwa stosunkowo rzadkie i bardzo często mają podłoże osobiste. Według danych F B I większość ofiar zabójstw zna morderców. A jeśli zawęzimy to tylko do kobiet, to ponad dziewięćdziesiąt procent ofiar zna napastnika. Często jest to członek ich rodziny. Zamknięcie w domu podczas lockdownów sprawców przemocy domowej oraz ich potencjalnych ofiar mogło więc doprowadzić do zwiększenia ryzyka przemocy. Co więcej, podczas pandemii i ubiegłorocznych masowych protestów przeciwko rasizmowi Stany Zjednoczone odnotowały historyczny wzrost sprzedaży broni. Wstępne badanie przeprowadzone przez naukowców z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Davis dowodzi, że gwałtowny wzrost zakupów broni w pierwszych miesiącach pandemii był związany z prawie ośmioprocentowym wzrostem przemocy z użyciem broni. Naukowcy odkryli, że stany, które miały niższy poziom brutalnej przestępczości przed pandemią, odnotowały ścisły związek między wzrostem sprzedaży broni a większą przemocą z użyciem broni.
To są oczywiście jeszcze wstępne wnioski i to badanie nie zostało nawet poddane jeszcze naukowej krytyce, która jest wymagana w świecie akademickim. Ale intuicyjnie wydaje się, że ma to sens. Lockdowny powodują, że ofiary przemocy domowej zostają zamknięte na małych przestrzeniach wraz z osobami, które już wcześniej dopuszczały się wobec nich przemocy. Z łatwiejszym dostępem do broni to jest gotowy przepis na nieszczęście. Analizy wykazują, że odsetek zabójstw poszedł w górę już nawet przed lockdownami spowodowanymi rozprzestrzenianiem się wirusa. Duży, a w każdym razie statystycznie istotny wzrost nastąpił w czerwcu ubiegłego roku, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy doszło do masowych protestów po zabójstwie George'a Floyda. Jaki związek ma mieć jedno z drugim? Otóż niektórzy policjanci i pracownicy socjalni uważają, że te demonstracje odwróciły uwagę policji od codziennej pracy, ale także, że wściekli policjanci mogą być mniej skuteczni w walce z przestępczością. Te protesty były przecież skierowane przeciwko brutalności policji, a wielu funkcjonariuszy potraktowało zarzuty o brutalność osobiście, jako wyraz dezaprobaty wobec ich pracy. W jakimś zakresie musiało ich to zdemobilizować. A przynajmniej tak twierdzą na przykład organizacje policyjne i związki zawodowe policjantów z Nowego Jorku. Tylko że to wyjaśnienie ma jeden słaby punkt, bo jeśli przyjmuje, przyjmujemy tezę o niskim morale policji, to dlaczego dotyczyło ono jedynie morderstw, a nie innych rodzajów przestępstw, w tym tych najbardziej brutalnych? Co więcej, Jeff Asher, analityk kryminalny, który bada trendy we wskaźnikach zabójstw, wziął pod lupę sześćdziesiąt amerykańskich miast i nie znalazł żadnej zależności między liczbą protestów Black Lives Matter a wzrostem liczby zabójstw. I znowu wracamy do punktu wyjścia, którym jest łatwy, w zasadzie nieuregulowany dostęp do broni. Mam osobiście przekonanie graniczące z pewnością, że to nie polityka demokratów czy defund the police, za którym to hasłem nie idą w zasadzie żadne działania, są odpowiedzialne za wzrost wskaźnika morderstw. Oczywiście możemy tego nie zauważać, możemy dosypywać kolejne dolary do policyjnego worka bez dna, obwiniać Antifę, Black Lives Matter, Bidena, tworzyć białe enklawy w czarnych miastach. Tutaj jedynym logicznym krokiem wydawałoby się jednak ograniczenie dostępu do broni, ale wiele rządów stanowych robi coś zupełnie odwrotnego. Ułatwia do niej dostęp, uważając, że ofiary, kiedy będą miały w ręku karabin albo pistolet, same się obronią. Tylko że to jest jak wizyta u lekarza, kiedy dowiadujecie się, że macie za wysoki cholesterol. Lekarz wam mówi, że musicie unikać tłustych posiłków, słodyczy i więcej się ruszać. A wy na to, że lubicie boczek, sernik, a na spacerze to nogi was bolą. I przypisz mi pan jakieś witaminy.
W przeciwieństwie do innych twórców internetowych, którzy robią sobie letnie wakacje, ja chciałem Wam tylko ogłosić, że latem nie przerywam nagrywania felietonów, a wręcz, że pojawią się wkrótce nowe formy. Dlatego zapraszam na Facebooka, YouTube, Spotify, a także ostatnio na Google Podcast. Wszędzie pod tą samą nazwą Ameryka dla Zaawansowanych. I oczywiście dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, komentarze i reakcje. Dzięki nim ten projekt się rozwija. I oczywiście proszę o więcej.